Siema, siema, Maxi, kupiłem 4 mega skrzynki za 20 zł. I otwieramy. Zobaczymy, czy coś mi wleci. Świecąca jedynka. Bibi! Bibi!
Bat wants to play.
No wreszcie, kurde. Bibi! Jezu, ile można było czekać na nową postać? Wiedziałem, że chcieli, żebym zapłacił. Gadżet Super Totem też by. Kurde, ja dostałem te detonacje mi na to chciałem. Ostatnia. <laughs> Drugi gadżet, ostatnia szarża Tika. Bibi, kurde! Nawet nie wiecie, jak się cieszę.
Konnichiwa!
Konichiwa! Wiem, że nie umiem gadać, ale.
Bubble Trouble!
Bubble Trouble! Mam ją.
Batter up!